Babcia, nie mogę gadać.
Wpadajcie oczywiście na mojego YouTubika.
XD LOL.
Na YouTubika. No, widać twoją twarz. Dobra, wpadajcie na mojego YouTubika. O kurde. No i będzie git. Oczywiście to jest kapibara, kapibara. Wpadajcie na mojego YouTuba.
Waleria!
I jeżeli ktoś do mnie przyjedzie i zostanie moim kumplem i będzie tam mieszkał, no to oczywiście na YouTubika wpada. No to dodam go do kontaktów. Oczywiście, a on ma filmy.
No Waleria! No Waleria! Nie do
Okej, zrobimy jakiś, zobaczymy sobie jakiś filmik, może ten.
W mojej krawacie. Twoja poduszka.
No wiecie.